Hogy kívülről rázkódik minden,
Bo być może na zewnątrz wszystko się trzęsie.
egyre nehezebb az embereknek a földön a megélhetés,
Coraz trudniejsze jest życie ludzi tutaj na ziemi.
de téged Isten vezetni fog.
Ale ciebie Pan Bóg będzie prowadził.
Megmutatja azt a helyet, ahol dolgozzál, ahol befektessél,
Pokażę ci to miejsce, gdzie masz pracować, gdzie masz jakoś inwestować, z kim masz pracować.
kivel vállalkozzál. Megmutatja azokat a forrásokat,
I pokażę ci te źródła,
amiből lesz áldás számodra,
z których będzie pochodziło twoje błogosławieństwo dla twojej rodziny i dla dzieła Bożego.
a családod számára és Isten munkája számára. És a Bibliából is szeretnék egy üzenetet átadni nektek,
I z, ze Słowa Bożego też chciałbym wam powiedzieć
és sok jó bizonyságot szeretnék még megosztani veletek,
i chciałbym wam więcej świadectw powiedzieć,
mert Isten ma is cselekszik.
bo Pan Bóg dzisiaj też działa.
Nem rövid Istennek a keze.
Nie ma krótkiej ręki i jest wyciągnięta Jego ręka i chce pomóc.
Ki van nyújtva Isten keze. És segíteni akar. Téged is meg akar áldani.
Ciebie też chce pobłogosławić.
De nem szabad, hogy csak úgy gondolkodj Istenre,
Ale nie tak myśl o Panu Bogu.
Istenről, hogy ő mivel tud megáldani téged.
Czym On może cię pobłogosławić?
A mai fogyasztói társadalomban
W tej konsumpcyjnym społeczeństwie
az emberek azon gondolkodnak, mit tudnának kapni.
ludzie cały czas myślą, co mogą dostać.
És az kevesebbet gondolkodnak, mit tudnának adni.
Bardzo mało myślą na ten temat, co mogą dać.
Pedig mit mond Isten?
A co Pan Bóg mówi?
Hogy jobb adni, mint kapni.
Lepiej dać niż dostać.
És én, mint régi boxoló, ezt tanúsíthatom.
A ja jako stary bokser gwarantuję wam, że to tak jest.
Jobb adni, mint kapni.
Lepiej dać niż dostać.
És így van a szeretet is.
Tak też jest z miłością.
A szeretetet lehet adni, szeretetet lehet kapni.
Miłość można dawać i miłość można dostać.
De egy valamit nem lehet kikényszeríteni.
Jednej rzeczy nie można wymusić.
És a legjobb, hogyha szeretetet adsz.
Le- najlepsza rzecz, jak ją dajesz.
És mit mond Jézus?
A Jezus co mówi?
Onnan ismerjék föl, hogy az én tanítványaim vagytok, hogy mennyire szeretitek egymást.
Po tym poznają was, że jesteście moimi uczniami, na ile kochacie się.
És le kell tegyük az életünket Jézusért,
I musimy położyć swoje życie ze względu na Jezusa, ze względu na samych sobie i za Ewangelię.
egymásért is, és az evangéliumért is. És olyan időben élünk, amikor nem hallgathatjuk el az evangéliumot.
A żyjemy w takich czasach, że może nie możemy usłyszeć Ewangelii.
El kell mondani az embereknek, hogy mit tett értük Jézus.
Ludziom trzeba to powiedzieć, co Jezus zrobił dla nich.
Milyen drága árat fizetett értük.
Jaką wielką cenę zapłacił.
Mert csak ez az egyedüli lehetőségük arra, hogy megmeneküljenek.
Bo to jest tylko jedyna droga do tego, żeby ludzie zostali ocaleni.
Az emberek itt a földön egyre kevesebb dologba tudnak bízni.
Ludzie coraz bardziej nie, w nic nie wierzą i w niczemu nie ufają,
Minden rázkódik.
bo wszystko się trzęsie.
A Covid után megváltozott az egész emberiségnek az élete.
Po kowidzie wszystko się zmieniło w w całej ludzkości.
És nem elég, hogy a Covid volt,
I nie wystarczy, że był COVID.
most itt van a szomszédban a háború is, ez is nagyon nehézzé teszi az egész életet a földön.
Teraz tutaj w sąsiedztwie jest wojna. To też bardzo utrudnia życie na całym świecie.
És ezért imádkozunk, minél előbb vége legyen ennek a csúnya háborúnak is.
Dlatego modlimy się, aby jak najprędzej był koniec tej wojny.
De amikor halljuk ezeket a dolgokat, akkor jusson eszedbe.
Ale jeżeli słyszymy o tych rzeczach, to mamy myśleć o tym, że Jezus prędko przyjdzie.
Jézus hamarosan visszajön. Mit mondott Jézus?
Co Jezus powiedział?
Hogy az utolsó időben mi lesz?
Co będzie w czasach ostatecznych?
Járványok, földrengések, háborúk, háborúk hírei,
Epidemie, trzęsienia ziemi, wojny, wieści o wojnach.
megkülönbözteti a háborút a háborúk híreitől.
Różnica będzie między wojnami a wieściami o wojnach.
És miért?
A dlaczego?
Mert nagyon sok dezinformáció van a háborúval kapcsolatban.
Dlatego, że jesteśmy dezinformowani w związku z tymi
Az embereket félemlítik, félrevezetik.
i ludzi zastraszają i, i mylą.
És Isten azt akarja, hogy akármi is történik kint,
A Pan Bóg chce, cokolwiek się dzieje na zewnątrz,
neked a szívedben legyen erős a hit.
ty w sercu masz mieć mocną wiarę.
És járjál Istennel.
I chodź z Panem.
És ne félj, mert az eddig egyik fő probléma a félelem.
Nie bój, nie bój się. Bo wielkim problemem jest bojaźń.
Az emberek félnek a járványtól,
Ludzie boją się chorób,
a jövőtől, elszegényedéstől, és a háborúnak a kiterjedésétől.
przyszłości, biedy, tego, że wojna się będzie rozprzestrzeniać.
És ezek nem alaptalan félelmek,
A to nie są bez, nie bezpodstawne bojaźnie, to są realne rzeczy.
ezek reális veszélyek. De mit mondott Jézus?
A co Jezus powiedział?
Hogy az emberek még a félelem miatt meg is halnak.
Że ludzie nawet umrą z powodu bojaźni
És azoknak a várása miatt,
i z powodu oczekiwania na coś złego, kiedy te rzeczy przyjdą faktycznie na świat.
amik a földre következnek. De azt is mondta, hogy ez még csak a szülési fájdalmak kezdete.
Ale też powiedział, że to są tylko początki porodowe.
Hány anyuka van itt?
Ile mam jest tutaj kobiet, które rodziły?
Jelentkezik? Aki szült már gyereket. Na, ti anyukák tudjátok,
Wy, mamy, wiecie,
hogy hogy is van ez a szülés.
jak wygląda poród.
Én hála Istennek, nekem nem kellett szülnöm.
Chwała Bogu, ja nie musiałem rodzić.
Hála Istennek, hogy férfinak teremtettem,
Chwała Bogu, że Pan Bóg stworzył mnie jako mężczyznę, ale jesteśmy bardzo wdzięczni za kobiety.
de nagyon hálásak vagyunk a hölgyekért. Nem könnyű dolog a szülés,
Nie jest łatwą rzeczą rodzenie.
de amikor először elmegy a magzatvíz,
Ale jak odchodzą wody płodne, tak?
utána elindul egy kisebb fájás,
Płodowe, to jest mniejszy ból.
aztán egyre erősebb,
Potem ból jest coraz silniejszy,
aztán már olyan erős, hogy úgy érzi, hogy ki se bírja,
a potem już jest taki mo- mocny, że kobieta myśli, że nie wytrzyma.
és akkor utána megszületik a kisbaba, és az anyuka nem is emlékszik a kínra az öröm miatt, hogy gyerek született.
I potem rodzi się dziecko. I kobieta już nie pamięta tego bólu, bo jest tak wielka radość z tego powodu, że urodziło się dziecko.
Én két gyerekemnél ott tudtam lenni a szülésen,
Ja byłem przy dwóch porodach,
a többinél lekéstem a szülést.
a w pozostałych spóźniłem się z porodu.
Olyan gyorsan szült ma a feleségem, mire odaértem, már meg is volt a baba.
Tak prędko urodziła moja żona, że jak już dotarłem do szpitala, to już było dziecko.
Öt, öt gyerekünk van, és nagyon hálás vagyok értük.
Pięcioro dzieci mamy. Bardzo wdzięczny jestem.
És mit mondott Jézus?
A Jezus co powiedział?
Hogy a járvány,
Że epidemia, wojny, trzęsienia ziemi to jest tylko początek tych bólów porodowych.
a háború, a földrengés, ez még csak a kezdete a szülési fájdalmaknak. És amikor ezek kezdenek meglenni,
I jak te zaczną się dziać, to wtedy co mamy robić?
akkor mit csináljatok? Emeljétek fel a fejeteket,
Wtedy podnieście swoje głowy
és, és, és vegyétek észre, hogy közel a váltságtok.
i zauważcie, że blisko jest zbawienie.
És ki a te váltságod?
A kto jest twoim zbawieniem?
Jézus Krisztus a te váltságod.
Jezus Chrystus jest twoim zbawieniem, odkupieniem, odkupem.
Amikor egy anyukának is már elmegy a magzatvize,
Bo kiedy już odchodzą wody płodowe od...
elkezdődnek a szülési fájdalmak, akkor már készül be a kórház, megy be a kórházba, és, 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 és elkezdi a szülést.
i zaczynają się bóle, idzie do szpitala i zaczyna się poród.
És az egész világ, amiben élünk,
I cały świat, na którym jesteśmy, stoi przed tym porodem.
szülés előtt áll. És a szülés az, az, az nem egy könnyű dolog.
I poród nie jest łatwą rzeczą.
És nem könnyű az, hogy eljön Isten országa szemmel láthatólag ide a földre.
I to też nie jest łatwe, że Królestwo Boże w widzialny sposób zejdzie na ziemię.
Mert az ördög és az Isten egymással harcolnak.
Bo Pan Bóg walczy z szatanem.
E világ istene az ördög.
Panem tego świata jest szatan.
Jézus Krisztus pedig azt mondta, hogy ő legyőzte az ördögöt.
A Jezus powiedział, że On pokonał szatana.
És nekünk is hatalmat adott az ördög fölött, a betegségek fölött, az átkok fölött, a sátánnak minden befolyása fölött.
I nam też dał moc nad szatanem, nad chorobami, nad przekleństwami, nad wszelką pracą szatańską.
És most még nem szemmel láthatólag jött el Isten országa.
I teraz jeszcze nie w widzialny sposób przyszło Królestwo Boże.
Azt mondta Jézus, hogy először nem szemmel láthatólag jön el Isten országa.
Jezus powiedział, że pierwszy raz nie w widzialny sposób przyjdzie Królestwo Boże.
Nem mondják azt, hogy itt van, ott van, vagy amott van.
Nie będą mogli powiedzieć, że jest tu, tam czy gdzie indziej, bo Królestwo Boże jest w was.
Hát Isten országa ti bennetek van. És mi Isten országa?
A co jest Królestwem Bożym?
Igazság, békesség és öröm a Szent Szellemben.
Prawda, pokój i radość w Duchu Świętym.
Először benned jön el.
Pierwszy raz przychodzi do ciebie.
Jézus Úr lesz az életedbe.
Wtedy Pan będzie Panem w twoim życiu.
Amikor behívod a szívedbe Jézust,
Kiedy wzywasz Jezusa do swojego życia, wtedy On zaczyna być Panem w twoim życiu.
akkor ő Úr lesz az életedbe. És igazságban jársz.
Zaczniesz chodzić w prawdzie po wąskiej drodze,
A keskeny úton. Nem a széles úton mész,
nie na szerokiej drodze, na wąskiej drodze.
hanem a keskeny úton. És a Bibliában van leírva, hogy mi a keskeny út.
To jest napisane w Piśmie Świętym, co jest wąską drogą.
Jézus a keskeny út.
Jezus jest wąską drogą.
Őt kell követned.
Za nim trzeba iść, Jego trzeba naśladować.
De nem úgy, mint a Facebookos kedvenceidet.
Ale nie tak jak tych na Facebooku, których naśladujesz.
Nyomsz egy lájkot,
Dajesz tam różne lajki,
követed a Facebookon.
obserwujesz ich, śledzisz ich tam.
Jézus azt akarja, hogy az életmódját kövesd.
Jezus chce, abyś ten styl życia naśladował.
Menj Jézus után.
Żebyś szedł za Nim, żył w Jego sposób i chodź w wierze,
Éld az ő életmódját. És hitben járjál. Mert ő nagyon szeret téged.
bo On bardzo cię kocha.
Nagyon nagy árat fizetett érted Jézus.
Dużą cenę zapłacił za ciebie.
A saját vérével fizetett érted.
Swoją własną krwią zapłacił za ciebie.
És nekünk is le kell tennünk az életünket Jézusért.
I my też musimy nasze zło- życie złożyć za Jezusa.
És úgy kell kövessük őt.
I mamy tak Go naśladować.
Most benned jön el Isten országa.
Bo teraz w, w nas jest i do nas przychodzi Królestwo Boże.
De azért van ez a sok baj a világban,
Ale dlatego jest tak dużo problemów na świecie,
mert már közeledik Jézus vissza.
bo Jezus już jest coraz bliżej, zbliża się.
És egyszer csak hopp, ki fog innen emelni minket.
I w pewnej chwili zabierze nas stąd.
Hallottál te már a mennyasszony szöktetésről?
Czy słyszałeś o tym, że czasami się porywa y, narzeczoną?
Hallottál róla?
Słyszałeś o czymś takim, że porywają?
Jézus meg fogja szöktetni innen a mennyasszonyát.
No, Jezus zabierze swoją oblubienicę, swoją pannę.
Ez lesz az elragadtatás.
To będzie zabranie do nieba.
Mi vagyunk az a generáció,
My jesteśmy tą generacją,
akit ki fog innen emelni Jézus.
która stąd będzie, Jezus stąd zabierze w, w fizycznym naszym ciele.
Fizikai testben. Ha például most megjönne Jézus, és te hiszel benne, őt követed, akkor hopp, egy szempillantás alatt
Gdyby teraz przyszedł Jezus, a ty wierzysz w Niego, idziesz za Nim, to w ciągu mrugnięcia oka
átrepülünk itt a mozi tetején,
przejdziemy przez ten sufit
és dicsőséges testben ott leszünk Jézus előtt.
i w chwalebnym ciele będziemy razem z Nim.
Egy szempillantás alatt.
W ciągu mrugnięcia oka.
Ezért úgy kell éljél itt a földön, hogy bármelyik pillanatban megtörténhet ez.
Dlatego tak mamy żyć tutaj na świecie, że w każdej chwili może się to wydarzyć.
És pont ott a Lukács huszonegyben mondja Jézus,
A Jezus w Ewangelii Mateusz, Lukasza dwadzieścia cztery mówi:
hogy imádkozzatok azért, hogy méltóká tétessetek, hogy elkerüljétek azokat, amik a földre jönnek, és megállhassatok az ember fia előtt.
módlcie się, abyście stali się godnymi, aby was ominęło to, co przyjdzie na świat. I żebyście mogli stanąć przed Panem Jezusem.
Azért nem tudunk imádkozni, hogy ne jöjjenek a szülési fájdalmak.
Nie możemy się modlić o tym, żeby nie było bólów porodowych, ale możemy się modlić o to, abyśmy to przeżyli.
Azért tudunk imádkozni, hogy azt túlvészeljük. És föl kell készülni arra,
I musimy się przygotować do tego,
hogy nem könnyű idő áll előttünk.
że nie y, takie łatwe czasy są przed nami.
Minden recseg, minden ropog.
Wszystko się trzęsie, wszystko pęka.
Isten megrázza az eget, a földet, a tengert és a szárazt.
I Pan Bóg potrząsie i, i niebem, i ziemią, i morzem, y, i suchy ląd.
És csak az fog megmaradni, aki mindent kibír.
I tylko to pozostanie na ziemi, Ci, którzy wszystko wytrzymają.
Te legyél ilyen.
Bądź takim człowiekiem.
Döntsd el, hogy te nem fogsz megsértődni, nem fogsz megkeseredni,
Zadecyduj, że ty nie będziesz się obrażał, nie będziesz zgorzkniały,
nem fogsz félelem miatt lebénulni,
nie będziesz się tak bał, że, że będziesz sparaliżowany, ale idziesz do końca po tej wąskiej drodze i za Jezusem
hanem te végigmész a keskeny úton, és Jézust követed, és az ő országát hirdeted.
i głosisz Jego królestwo.
Az embereknek nem csak azt kell elmondani, hogy azért térjél meg,
Ludziom nie tylko to trzeba powiedzieć, że dlatego się nawróć,
hogy kicsit könnyebb legyen itt a földön az életed,
aby łatwiej ci było tutaj żyć na ziemi.
azért térjél meg, mert csak így tudsz bemenni a mennybe.
Dlatego się nawróć, bo tylko w ten sposób możesz dostać się do nieba.
Azért térjél meg, mert Jézus eltörölte a bűneidet.
Dlatego się nawróć, bo Jezus zmazał twoje wszystkie grzechy, zabrał twoje wszystkie choroby, zabrał twoje wszystkie przekleństwa
Elvette a betegségedet. Elvette az átkokat. És a szenvedéseddel szenvedett,
i twoimi, y, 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 twoimi cierpieniami cierpiał,
hogy téged mentesítsen az alól.
abyś ty nie cierpiał.
És Jézus a pokolba is lement,
Jezus szedł też do piekła i stamtąd też wyszedł i poszedł do nieba i stamtąd powróci.
és onnan is kijött, és fölment a mennybe, és onnan fog visszajönni. És amikor visszajön, akkor nem azt fogja kérdezni, mennyi pénz van a bankszámládon,
A kiedy powróci, nie będzie pytał, ile masz pieniędzy na koncie bankowym, czy już wyplewiłeś ogród.
kigyomláltál-e a kertbe, hanem a hitet fogja keresni a szívedbe.
Będzie szukał wiary w twoim sercu.
És úgy kell éljél, élő hited legyen Jézusban.
I masz tak żyć, że żywą wiarę masz w swoim sercu.
És a hited cselekedetekben is megnyilvánuljon.
A wiara objawia się też w uczynkach.
És egy ilyen nehéz időszakban, amiben élünk, folyamatosan Jézusra kell nézned.
I w tych trudnych czasach, w których teraz żyjemy, cały czas mamy patrzeć na Jezusa.
Csak úgy tudsz végigmenni, ha mindig Jézusra nézel.
Tylko w ten sposób możemy iść dalej, jak patrzymy na Jezusa i w Jego, w Niego wierzymy.
Ő benne hiszel. És vannak áldott pillanataink.
I są błogosławione czasy.
Szeretnénk, ha ezek minél tovább tartanának.
Chcielibyśmy, żeby te chwile jak najdłużej trwały.
De föl kell készülni arra is, hogy nehézségeken is át kell menni.
Ale musimy się przygotować też do tego, że po, przez trudności też będziemy przechodzić.
És nem, nem csak a jót, hanem a nehézségeket is el kell fogadni.
Czyli nie tylko złe rzeczy możemy, y, y, dobre rzeczy przyjmować, ale na złe też mo- musimy się przygotować.
Nem kell belenyugodni, hogy te benne ragadsz a nehézségbe,
Nie możemy się y, jak gdyby zatrzymać w tych złych rzeczach.
hanem Jézusra kell nézni, és ő kihúz a nehézségekből.
Na Jezusa mamy patrzeć, a On nas wyciągnie z tych trudności.
És egy ilyen bibliai történetet szeretnék
Wznoszę me ręce do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Wznoszę me ręce do Ciebie, do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Wznoszę me ręce do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Wznoszę me ręce do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Wznoszę me ręce do Ciebie, do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Wznoszę ręce do Ciebie, wznoszę me ręce do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Wznoszę me ręce do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Wznoszę me ręce do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć.
Wznoszę me ręce do Ciebie, do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Wznoszę me ręce do Ciebie, do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Wznoszę me ręce do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Wznoszę me ręce do Ciebie, wznoszę me oczy do Ciebie, chcę oddać Ci całą chwałę i całą cześć. Zostawiam to, co za mną, nie patrzę wstecz, Odkupiłeś przecież przeszłość mą, zostawiam to, co za mną. Nie patrzę wstecz. Odkupiłeś przecież przeszłość mą.
Na grząskim dnie leżałem, póki nie przyszedłeś do mnie. Teraz stoję na skale. Moje życie w Twoich rękach, moja przyszłość w Twoim planie. Wiem, że stoję
na skale.